Mistrzowie Europy odpadają. Niemcy utrzymują formę. Gol z przewrotki w ostatniej minucie. Hiszpania gromi Gruzję. Cześć, ja jestem Sebastian i zapraszam na podsumowanie pierwszych meczy 1/8 finału Euro 2024. Fazę grupową zaczynamy od jeszcze obecnych mistrzów Europy. Zmierzyli się oni ze Szwajcarią. Przed pierwszą okazją w tym meczu stanął Breel Embolo, ale lepszy okazał się Donnarumma. Worek z bramkami otworzył za to Freuler, wykorzystując ciekawe zagranie od Vargasa. Chciałbym powiedzieć, że Włosi rzucili się do odrabiania strat, ale bym skłamał. Kolejną sytuację stworzył Rieder, ale dzięki dobrej dyspozycji bramkarza PSG do szatni Azzurri zeszli ze stratą tylko jednej bramki. Drugą połowę zaczęli za to piorunująco. 26 sekund po rozpoczęciu Vargas cudownym uderzeniem zmienił wynik na 2-0. Zdecydowanie jedna z najładniejszych bramek turnieju. Gdzie Włosi nie mogą, tam Szwajcarzy dopomogą, choć po tym zagraniu głową piłka odbiła się od słupka, a Fabian Schär mógł odetchnąć z ulgą. Najlepszą sytuację na bramkę kontaktową miał Scamacca, ale futbolówka odbiła się ponownie od słupka. Choć z tego ujęcia wiemy, że gola i tak by nie było z racji na spalonego. Koniec. Szwajcarzy jako pierwsi meldują się w ćwierćfinale, odprawiając z kwitkiem obecnych mistrzów Europy. W drugim spotkaniu tego dnia gospodarze podejmowali Duńczyków. Pierwsza bramka padła już w czwartej minucie za sprawą Nico Schlotterbecka, ale została nieuznana przez faul Kimmicha. Chwilę później Joshua miał okazję do odkupienia win, ale fenomenalną interwencją popisał się Kacper Schmeichel. Do ciekawego zdarzenia doszło w minucie 35, kiedy główny sędzia Michael Oliver przerwał spotkanie z racji na pogodę. Takie obrazki mogliśmy widzieć nad stadionem w Dortmundzie. 0-0 po pierwszej połowie, więc wyczekujemy na więcej emocji po przerwie. No i ponownie zaczynamy drugą część z wysokiego C, bo już w 48 minucie pada bramka i to co ciekawe za sprawą Duńczyków. Jednak tak samo jak na początku VAR wkracza do akcji i tym razem doszukuje się spalonego. Przechodzimy do drugiego pola karnego, a tam arbiter dyktuje jedenastkę dla reprezentacji Niemiec po tym zagraniu ręką. Havertz mocno w dolny róg i mamy wynik 1-0. 5 minut później gracz Arsenalu tym przyjęciem ominął dwóch obrońców i stworzył sobie sytuację sam na sam, której końcowo jednak nie wykorzystał. W 68 minucie Schlotterbeck posłał świetne podanie do Musiali, a ten pewnym wykończeniem ustalił rezultat na 2-0. Reprezentacja Niemiec drugim ćwierćfinalistą tego turnieju, a Duńczycy wracają do domu.
Przechodzimy do niedzieli, a dokładniej do starcia Anglików ze Słowakami. Ci drudzy bardzo dobrze radzili sobie z faworytem i co ciekawe przełożyło się to nawet na gola, bo w 25 minucie Ivan Schranz strzelił swoją trzecią bramkę na tym Euro. W pierwszej połowie nie działo się za dużo, choć prowadzenie podopiecznych Francesco Calzony sprawiało niemałe zaskoczenie. Jednak klasycznie druga połowa zaczęta z przytupem. Phil Foden strzela na 1-1, ale po analizie VAR widzimy, że był na spalonym. Chwilę później mogło dojść do sensacji, kiedy Dawid Strelec zauważył źle ustawionego Pickforda i przymierzył z połowy boiska. Piłka przeleciała jednak obok słupka. Przechodzimy do minuty 81, a tu Declan Rice uderza z około 20 metrów, ale trafia w obramowanie bramki. Wszystko wskazywało na to, że będziemy mieć nie lada niespodziankę, ale w ostatniej minucie Jude Bellingham zrobił to coś, strzelając bramkę z przewrotki. Spotkanie musiało zostać kontynuowane za sprawą dogrywki, a w niej już po 50 sekundach za sprawą Harry'ego Kane'a prowadzili Anglicy. Od razu po tym zespół Garetha Southgate'a włączył tryb Safety First i po prostu przetrwał następne 30 minut. Anglia wygrywa i jako trzeci zespół trafia do ćwierćfinału, a Słowakom za występy trzeba po prostu pogratulować. A na koniec przechodzimy do spotkania Hiszpania-Gruzja. A tu niespodziewanie na prowadzenie w 18 minucie wychodzą Gruzini. Po dośrodkowaniu Kakabadze Lenormand wbija piłkę do własnej bramki. Jednak już 20 minut później Rodri strzela na 1-1. Mimo wszystko taki wynik do przerwy mógł napawać optymizmem zespół Williego Sagnola. No i tradycja zostaje podtrzymana, kiedy Kwicza Kwaraszkelia w trzeciej minucie drugiej połowy prawie zaskoczył Unaia Simona strzałem z połowy. Piłka jednak przelatuje obok. 2 minuty później Lamine Yamal miał szansę na bramkę z rzutu wolnego, ale Mamardaszwili popisał się świetną interwencją. Jednak dosłownie paręnaście sekund po tym futbolówka znowu znalazła piłkarza Barcelony. Tym razem jednak fenomenalnie posłał ją w pole karne, zagrywając na nos do Fabiana Ruiza. I mamy 2-1. Gruzini próbowali, ale z każdą minutą opadali z sił, co wykorzystał w minucie 75 Nico Williams, strzelając na 3-1. To jeszcze nie koniec, bo Dani Olmo też dołożył coś od siebie i mamy czwartą bramkę. La Furia Roja w ćwierćfinale, a reprezentacji Gruzji należą się brawa za walkę. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam do ocenienia go pod spodem, jak również do subskrypcji tego kanału. Do zobaczenia!